Siemanko, cześć. Drugi film z cyklu Kroniki festiwalowe, czy dzienniki festiwalowe, zależy jak to nazwać. Nagrywam się już dzisiaj y, telefonem, jak widzicie i chyba słyszycie, ale przy pomocy mikrofonu, który pożyczyłem od Ryśka i mam nadzieję, że będzie dźwięk w porządku, że obraz również będzie w porządku i będzie w sumie wszystko w porządku, bo dlaczego ma nie być w porządku? No dobra, starczy tych powtórzeń. Ale co się wydarzyło i co dzisiaj zostało na tapet postawione? Ano słuchajcie, komputer trzysta osiemdziesiąt sześć, o którym wspominałem ostatnio na filmie, się zreaktywował, działa dobrze, bardzo mocno rokuje na przyszłość, ale już chciałbym od niego odejść i ruszyć kolejne tematy, więc sprawozdanie vlogowe, cóż się wydarzyło i na czym stoimy. Ano słuchajcie, w zeszłą sobotę razem z Pawłem yy, przez prawie dwie godziny, czy trzy godziny boksowaliśmy się z zewnętrzną stacją dyskietek, z jedną dyskietką, którą miałem na stanie, aż jedną, słuchajcie, aż jedną, tak, która była w stanie średnim i niestety była dyskoteka z dyskietką, aby dopasować yy, działanie, trzymać trzeba było stację dyskietek zewnętrzną pod, pod różnym kątem, bo coś nie chciało działać. No, no generalnie mm, dwie godziny poszły w piach, ale dużo doświadczeń z tego mm, i nauki wyszło, bo po pierwsze w domu miałem drugą stację dyskietek pod U S B, która już działa prawidłowo. Z kanciapy, z magazynku wyciągnąłem właśnie dyskietki typu old stock, czyli wiadomo, stare, ma, stare w pudełeczku zapakowanym, stare nowe dyskietki. A finalnie to, co zajmowało mi ponad godzinę, czyli próba nagrania dyskietki z M S DOSem sześć kropka dwadzieścia dwa, teraz zajęła mi raptem, nie wiem, dziesięć minut, wszystko, może piętnaście. No i jak cały proces działał? No to tak, yy, miałem już kiedyś stary obraz M S DOSa sześć dwa dwa, ale dyskietki średnio już działały, rzekłbym, że nawet w ogóle nie działały, więc pozwoliłem sobie pobrać z internetu właśnie te stare dyskietki, sztuk trzy, a później wypalić je, wypalić, nagrać na dyskietki te obrazy. Po nagraniu tego wszystkiego finalnie wszystko działało prawidłowo. Sama instalacja była dziś nieprosta, trwała dosłownie, nie wiem, z dziesięć minut. Tylko musimy się teraz chwilę wrócić wstecz, bo jakieś no, kilka dni i właśnie ee, brzmi to, że to jest proste, łatwe i przyjemne, ale takie aż do końca nie było, bo w sobotę dowiedziałem się, a może inaczej, przypomniałem sobie, że dyski wymagają konfiguracji. Wewnątrz komputera był zainstalowany czterdziestomegabajtowy dysk twardy Chyba W D, a mogę się mylić. Ale jakiś taki w miarę popularny model, który trzeba było w BIOSie skonfigurować. To znaczy ustawić sektory i wszystkie parametry, które wymagane były, aby ten dysk działał. Dodatkowo jeszcze musiałem go sformatować. Co ciekawe, stare BIOSy bez problemu miały w sobie y, oprogramowanie do formatowania dysków twardych niskopoziomowego. No i generalnie taka, mm, taka ciekawostka, stare BIOSy były bogate do, w opcje. Im nowszy komputer, te BIOSy stawały się coraz bardziej skromne. Te opcje były albo ukryte, albo w ogóle wycięte. W tej chwili w, w dobie U E F I, czyli następcy BIOSu, z powrotem mamy bardzo, bardzo dużo opcji i różnych narzędzi, więc no koło się toczy. Jak widzicie, bywa ciekawie. Więc niektóre stare rozwiązania albo stare założenia ponownie wracają. No dobrze, a co się wydarzyło z samym trzysta osiemdziesiąt sześć? Podkreślę, trzysta osiemdziesiąt sześć S X od A M D z dwoma megabajtami RAMu i z czterdziestomegabajtowym dyskiem twardym. Finalnie okazało się to, że go zainstalowałem, poustawiałem i działa. Dodatkowo jeszcze oczywiście, jak już wspominałem wcześniej, yy, wlutowałem do niego do środka baterię, którą pozyskałem, akumulator, jaką baterię, którą pozyskałem z starego głośnika. Co ciekawe, już te ogniwo miało dwie okładziny, plusową i minusową, już spiętą z tym akumulatorem, więc wystarczyło obciąć przewody, wlutować je w odpowiednie miejsca na płytę główną i podkleiłem jeszcze dodatkowo taśmą dwustronną, aby się ten akumulator trzymał, bo jest po prostu duży. No, a później co? Postawiony M S DOS. No i teraz wybór gry. Zdecydowałem, że ten komputer będzie komputerem jednoprogramowym, to znaczy mamy M S DOSa, później mamy menedżer plików, akurat w tym wypadku Volkov Commander, a później mamy grę, w tym wypadku Wolfenstein trzy D w wersji shareware. No bo żeby było tak w miarę legitnie wszystko. No i działa to elegancko. Dźwięk leci sobie ze P C, z P C Speakera, a ym, jeżeli chodzi o grafikę, jest podłączony cudowny monitor C R T firmy EIZO. No takie wiecie, EIZO to bogactwo, to są naprawdę porządne, profesjonalne monitory, czarno-biały, więc wszystko jest super klimatyczne i super fajnie wygląda. Do tego jeszcze jest klawiatura, takie klasyczne, klasyczna klawiatura, yy, w stylu klawiatur właśnie z yy, P C X T, czyli jeszcze starszych pecetów. Mm, oczywiście na wielkiego Dina, nie ma myszki, bo i po co, nie ma karty dźwiękowej, jest P C Speaker i cały sprzęt działa i ma się naprawdę, naprawdę dobrze. Zresztą będzie do zobaczenia na RetroSferze już niedługo, bo za dwa miesiące, trzynastego czternastego września. Dodatkowo jeszcze co się udało rozwiązać? Ano udało się rozwiązać, y, temat jeszcze jeden, bardzo ważny, który za niedługo będzie również na tapet, yy, yy, wystawiany i w sumie już mogę Wam zdradzić, że już nad nim pracuję, czyli Amiga C D trzydzieści dwa. Tak, udało się kupić, a dokładnie wylicytować na Game and Raffle Ticket na takiej grupce na Facebooku, którą polecam, gdzie można wiele fajnych rzeczy znaleźć w całkiem atrakcyjnych cenach. Więc polecam sobie tam od czasu do czasu zerknąć, bo można naprawdę ciekawe rzeczy z retro gamingu wyhaczyć, których no, tak standardowo rzadko kiedy bywają na portalach aukcyjnych, albo generalnie coraz rzadziej można je kupić w różnych yy, sklepach związanych właśnie z retro gamingiem, a ich jest no niewiele w Polsce. Słuchajcie, jak to wygląda? Udało się wylicytować za sześćset złotych Amigę C D trzydzieści dwa. Rozebrałem ją, zajrzałem do środka, jak to wygląda. Podłączyłem zasilacz troszkę słabszy, bo od stacji dysktietek od Commodorka, więc napięciowo się zgadzał, ale był troszkę słabszy, więc yy, no powiedzmy, że to nie jest pełny potencjał działania. Wiem, że na pewno trzeba będzie wymienić kondensatory i trzeba będzie wyczyścić yy, ekrany, bo są całe zardzewiałe. Po, po rekapie wyjdzie na to, czy działa prawidłowo laser. No i są jeszcze jakieś plany, czyli właśnie rekap, mycie, ewentualnie wymiana lasera. Gry mamy, więc to nie jest wielki problem. Zakup, zakup yy, kontrolera. Słuchajcie, jak macie może jakiś luzem kontroler do Amigi C D trzydzieści dwa, z miłą chęcią odkupimy, bo nie mamy, a nowe to tylko są w tej chwili bumerangi od firmy M A T, które są powiedzmy, że średnie. Ewentualnie zabawa z jakimś adapterkiem typu Toms, bo z tego co wiem, Tomsy również działają. I chyba może w przyszłości jeszcze jakieś turbo, ewentualnie ym, moduł do obsługi dysku i pamięci, czyli takie powiedzmy, że proto-turbo, takie na trzydzieści do czterdzieści procent. Więc dużo się będzie działo. Już w przyszłym tygodniu Wam kolejny filmik yy, zaprezentuję z yy, tych moich i nie tylko moich przebojów z, z sprzętem retro. O, coś zawiało. Chyba idzie burza, więc słuchajcie, ja kończę. Już się widzimy niedługo i pamiętajcie, trzynastego, czternastego, piętnastego września RetroSfera. Będzie naprawdę fajnie. Zapraszamy.